Witajcie kochani, dzisiaj kolejny opening saszetek. Dzisiaj na bogato to, to więc trzy saszetki. Powinnam powiedzieć, więc trzy, saszetki, trzy saszetki, więc na bogato. Saszetka numer, dzisiejsza saszetka numer jeden. Powtórka? Nie, na szczęście nie powtórka. Ale podobny klimat. Czyli Ron, też z kremowym piwem. Też dwie twarzyczki. Bardzo fajnie, że mi się trafił. Zawsze bliżej do skompletowania kolekcji. Jeszcze pewnie jak będę w Lego Store, to coś kupię. Bo przy okazji jak jedę do kina w Galerii Mokotów, to na pewno zajrzę do Lego Store. To kremowe piwo. Do ręki. Jeszcze różdżka. I figurka będzie zmontowana. Mimo że ta figurka też jest fajna, ale to jest jedna ze słabszych w tej serii, bo się niczym specjalnym nie wyróżnia. <clears throat> Saszetka numer dwa. Powtórka. Czy będziemy płakać, czy się cieszyć? A nie, nie powtórka. To Albus Dumbledore. Przypatrzmy się jego twarzy. Ma oczywiście okulary połówki. Więc ten opening naprawdę udany. Hmm. I oczywiście jest Fawkes. Wspaniały Feniks. Więc coś fajnego będzie można zbudować. Niekoniecznie nawiązującego do Harry'ego Pottera, ale nawiązującego do mitologii. Fawkes. Nie, nie będę mu tego wkładać w dłoń, bo za dużo roboty. Ale różdżkę oczywiście mu włożę. Dyrektor Hogwartu prezentuje się tak. Dostojnie, dostojnie. I to jest saszetka, chwila prawdy. Coś fajnego? Go, czy niestety zniszczy nam opening?
Niestety zniszczyła nam opening. Kolejna Hermiona. No trudno, ale dwie nowe figurki na jedną powtórkę to całkiem dobry wynik. Do zobaczenia. Pa! Na pewno niedługo będą kolejne filmiki.